Szata skąpana we krwi. Podążają za nim zastępy nieba, królów król, panów pan, Adonai, El Shaddai. Z jego ust wychodzi obosieczny miecz, a na imię mu słowo Boga to królów król i panów pan, Adonai, El Shaddai. Cała jego szata skąpana we krwi. Podążają za nim zastępy nieba, królów król, panów pan, Adonai, El Shaddai. Z jego ust wychodzi obosieczny miecz, a na imię mu słowo Boga, królów król i panów pan, Adonai, El Shaddai, Adonai, El Shaddai. Królów król, panów pan, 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 królów pan. Zstąpił na ziemię. Dziękujemy Ci, Jezu. Sprawiedliwie walczyć, sprawiedliwie sądzić. Pan Bóg Wszechmogący. Dziękujemy Ci, Jezus, że przyszedłeś na ziemię, żeby rządzić. Powstań, powstań, obudź się. Głośno śpiewaj, raduj się. Tańcz, tańcz, wesel się, bo jest powód. Powstań, powstań, obudź się, głośno śpiewaj, raduj się. Tańcz, tańcz, wesel się, głośno śpiewaj, raduj się. Wznieśmy okrzyk na cześć Króla, alleluja, alleluja. Wznieśmy okrzyk na cześć Króla, alleluja. Wznieśmy okrzyk na cześć Króla, alleluja, alleluja. Wznieśmy okrzyk na cześć Króla, alleluja, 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 dla Króla, alleluja, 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 dla Króla, Alleluja, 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 dla Króla, alleluja, alleluja, alleluja. Wywyższamy Ciebie, uwielbiamy Ciebie, Panie, uwielbiamy, wywyższamy Twoje święte imię, wywyższamy, uwielbiamy Ciebie, Panie, wywyższamy Twoje święte imię. Alleluja, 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 dla Króla, alleluja, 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 dla Króla, alleluja, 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 dla Króla, alleluja, alleluja Tobie. Alleluja, alleluja. Ty godzien jesteś wszelkiej chwały i wdzięczności. Ty godzien jesteś wszelkiej chwały i miłości. Ty godzien jesteś jedynie tylko Ty, tylko Ty, jedynie, jedynie Ty, tylko Ty, jedynie. Ty godzien jesteś wszelkiej chwały i miłości, tylko Ty, Ty godzien jesteś wszelkiej chwały i miłości i czci. Wywyższamy, uwielbiamy Twoje święte imię. Wywyższamy, uwielbiamy Ciebie, Panie. Jezus, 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 Twoje imię ponad wszelkie inne imię. Jezus, Jezus, wywyższamy, uwielbiamy Ciebie, Panie. Wywyższamy, uwielbiamy Ciebie, Panie. Oddałeś życie swoje za człowieka. Uniżyłeś się aż do śmierci na krzyżu. Objawiłeś miłość swoją nam na ziemi. Oddałeś siebie Bez reszty. Dziękujemy Tobie, Panie, dziękujemy Tobie, Panie. Na krzyżu dokonało się zbawienie. Dziękujemy Tobie, Panie, dziękujemy Tobie, Panie. Na krzyżu dokonało się zbawienie. Zbawiciel, Wykupiciel odkupił nas, wyzwolił nas z niemocy, wyzwolił nas z grzechu. Wykupiciel, Wybawiciel, Zbawiciel nasz, wykupił nas z niewoli, z ciemności i grzechu. Dzięki Twojej krwi jesteśmy wolni. Dzięki Twojej krwi jesteśmy wolni. Dzięki Twojej krwi jesteśmy wolni. Dziękujemy Tobie, Panie. Dziękujemy Tobie, Panie. Dziękujemy Tobie, Panie. Dziękujemy Tobie, Panie. Kochani, jest Jezus. Jezus, który jest Panem, Królem całej ziemi. Jest Jego imię ponad każde inne imię. Został wysoko wyniesiony dzięki temu, co zrobił dla nas, dla ludzi. Objawił miłość Ojca. Sam Bóg w obrazie Jezusa przyszedł na ziemię, żeby uratować człowieka, żeby uratować go do życia godnego, do tego, do czego człowiek jest powołany. Nie jesteśmy powołani do tego, żeby wegetować na ziemi. Nie jesteśmy powołani, stworzeni po to, żeby ledwo, ledwo zipieć, żeby być w niewoli różnych nałogów, grzechów, chorób, nieszczęść, złych relacji. Jest Bóg, który przyszedł jako Zbawiciel, żeby zbawić nas przede wszystkim <laughs> od nas samych, od grzechu, który mieszka w nas, od zniewoleń, które mieszkają w nas. Bóg objawił swoją miłość poprzez Jezusa. Przyszedł tutaj, na ziemię, do tego brudu, do tego zepsucia. On święty, nieskazitelny. Przyszedł tutaj światło, czyste światło przyszło do tego brudu i objawiło światło dla ludzi. Powiem wam, jak to w praktyce wygląda.
Ja byłam 18 lat w ciemności. Co to znaczy? 18 lat depresji, ciężkiej depresji. Leczyłam się, brałam psychotropy, antydepresanty, chodziłam po lekarzach. I nie był w stanie nikt mi pomóc, nikt nie był w stanie wyciągnąć mnie z tego więzienia. Dlatego, że po ludzku nie da się z pewnych rzeczy wyjść. Można je zagłuszyć. Można zagłuszyć ból serca, można zagłuszyć głos śmierci wewnątrz siebie, głos smutku wewnątrz siebie, można odurzyć siebie czymś, tak? Jakoś próbować to wyciszyć w sobie, ale korzeń dalej w tobie jest. I ja byłam wrakiem człowieka, będąc młoda. Słuchajcie, zaczęło się wszystko od strachu. Najpierw przyszedł do mojego życia bardzo silny strach, bałam się własnego cienia, bałam się przyszłości, bałam się teraźniejszości, bałam się po prostu chorób, wszystkiego, fobie różne miałam, tak? Potem do tego dołączyła depresja właśnie i przyszły myśli samobójcze codziennie. Codziennie myślałam o tym, że nie chcę żyć po prostu. Po co ja żyję? Nie było sensu w moim życiu. I to była ciemność. To była ciemność w moim umyśle. To była ciemność w mojej głowie, z której nie mogłam się wyrwać. I przyszedł Zbawiciel. I przyszedł Zbawiciel. Jak On przyszedł? Otóż przyszedł, poznaliśmy człowieka, który powiedział: ja pomodlę się o ciebie i zostaniesz w imieniu Jezusa Chrystusa uwolniona Jego mocą, nie moją, Jego mocą, Jego duchem. Pomodlił się o mnie. I wiecie co, ja na drugi dzień wiedziałam, że coś się wydarzyło. Czułam się, jakby mnie ktoś z klatki wypuścił. Przyszła wolność do mojego umysłu. Przyszła wolność do poprawnego myślenia. Ja nagle zaczęłam widzieć otoczenie. Ja nagle zaczęłam widzieć innych ludzi. Ja nagle zaczęłam widzieć kolory. Bo byłam tak zapatrzona wewnątrz siebie w swój ból, w swoje nieszczęście, że nic naokoło nawet nie byłam w stanie widzieć. To jest ciemność. Wiem, że ludzie mieszkają w jeszcze gorszych ciemnicach. Biblia o tym mówi. On przyszedł, żeby wyciągnąć nas na światło, żeby poświecić w naszym życiu. Słuchajcie, kiedy światło przyszło do mojego życia, a ono przyszło, dlatego że kiedy zobaczyłam, że coś się wydarzyło i ja inaczej postrzegam rzeczywistość, to ja po prostu zaczęłam szukać Go. I ja mówię: Boże, to znaczy, że Ty jesteś. To znaczy, że to nie są bajki, to nie są po prostu jakieś historyjki tylko o Jezusie. To znaczy, że to działa teraz, tu i dzisiaj, tak? Dlaczego ja tego nie widziałam tyle lat? Dlaczego 18 lat musiałam się męczyć?
I zaczęłam go szukać. Zaczęłam go szukać, szukać. 10 lat go szukam intensywnie. Wiecie, jak go szukam? Nie raz w tygodniu. Nie da się raz w tygodniu Boga znaleźć. Nie da się raz w tygodniu po prostu gdzieś tam zaczerpnąć tak troszkę tego ducha w codzienności. My żyjemy tu i teraz, dziś. I tu i teraz powinniśmy szukać Boga każdy dzień, każdy dzień. Jak chleba potrzebujemy każdy dzień, jak wody potrzebujemy każdy dzień, tak Boga potrzebujemy każdy dzień. Każdy dzień. I wiecie co? Zaczęło w moim życiu się wszystko zmieniać. Zaczęłam coraz bardziej wychodzić na wolność w różnych sferach życia. Coraz bardziej zaczęłam być normalna, zadowolona z życia. Ja nie mówię o tym, że nagle moje życie stało się rajem tutaj na ziemi, dlatego że nie jest to raj i okoliczności są różne. Bóg nie obiecuje, że nagle zmieni wszystkie twoje okoliczności, ale On na pewno obiecuje, że zmieni ciebie. I On zmienił mnie. Dlatego, że największe więzienie jest w naszej głowie. Dlatego, że największe problemy są w naszych myślach, w naszych tokach myślowych niepoprawnych. I przychodzi tam światło i robi swój porządek. I przyszedł do mojego życia Pan, Pan, który jest Jezus. Dlatego, że wcześniej moim Panem była depresja. Wcześniej ona mną rządziła. Ona powodowała, że byłam nieszczęśliwa i chciałam tylko spać, spać i nie być na tej ziemi. Kiedy przyszedł Pan, który jest światłością, On zaczął rządzić moim życiem, zaczął rządzić moim zachowaniem, moje ciało temu się podporządkowało. A Jezus przynosi zawsze życie, życie, życie. Zachciało mi się cieszyć, ja zaczęłam być radosnym człowiekiem. Przestałam być smutna. Smutek odszedł od mojego życia. Wiecie, przyszła adekwatność, prawidłowe postrzeganie rzeczywistości. Ja przestałam się bać. Nie boję się, nie boję się, nie boję się przyszłości, nie boję się koronawirusa, nie boję się po prostu wojny, nie boję się głodu, nie wiem czego, klęski żywiołowej, nie boję się już. A bardzo się kiedyś bałam. To bardzo duże zniewolenie. Teraz dużo ludzi się boi. Światłość przyszła na świat 2000 lat temu, i ona teraz działa. Ona teraz działa, żeby wyciągnąć nas z miejsc ciemności. Jezus przychodzi i przemienia ciebie. I przemienia wtedy życie wokół ciebie. I ludzi przemienia wokół ciebie. I to wszystko dzięki Jego krwi. Dzięki temu, co On zrobił na Golgocie. Dlatego, że niemożliwe by to było, Gdyby moje winy nie były zapłacone, diabeł ma legalny dostęp do naszego życia, jeżeli my mamy Pana innego niż Jezus Chrystus. Jezus Chrystus zapłacił za nasze grzechy na krzyżu, bo umarł za nasze grzechy. I kiedy ja przyjęłam Go do swojego życia, co to znaczy przyjęłam Go? Ja powiedziałam: Jezu, ja chcę, żebyś Ty zapanował w moim życiu. Jezu, ja chcę, żebyś Ty prowadził mnie w moim życiu. Nie chcę więcej być prowadzona przez nałogi, nie chcę więcej być prowadzona przez jakieś dziwne rzeczy. Ja chcę, żebyś Ty uporządkował to wszystko. I wtedy Jezus na to zareagował. Niebo na to reaguje. Diabeł ma legalny dostęp nas męczyć i dręczyć, jeżeli Jezus nie jest naszym Panem. On zapłacił za każdą winę, za każdą winę w naszym życiu i usunął po prostu całą tą przeszłość złą, całe to śmieci z naszego życia. I przychodzi wolność. Wtedy przychodzi wolność. I wiecie co, my jesteśmy dzisiaj tutaj, żeby dzielić się tym życiem, mówić o tym życiu, dlatego że to wszystko jest prawda. Jeżeli w twoim sercu jest coś takiego, że ufasz temu, co mówię, albo chociaż trochę wierzysz temu, podejdź, porozmawiamy, pomodlimy się. Dlatego, że ja kiedyś usłyszałam, uwierzyłam i pozwoliłam Bogu dotknąć moje życie. I ono się przemieniło. Tak prosto wszystko to odbywa się. Lud mój ginie, bo brak mu poznania. Musimy usłyszeć i zareagować na to. A resztę robi Bóg w naszym życiu. Do nas należy decyzja. Podejdź, będziemy się modlić o ciebie. Zobaczysz zmianę w swoim życiu. To będzie początek, bo w Bogu jest bardzo dużo. W Bogu jest bardzo dużo.